Witam Was w krainie, gdzie przeciętny mieszkaniec zjada do kilograma Prince Polo rocznie. Ponad trzynaście tysięcy mieszkańców to są Polacy. Kraina ognia, lodu i wodospadów. Witam Was na Islandii. No jak widzicie na przebitkach, widoki po drodze są niesamowite i wszędzie w powietrzu czuć już zapach siarki. To znaczy, że zbliżamy się pomału do celu.
Nie, skakuje, nie?
No i zobaczcie, idziemy sobie taką ścieżką. Idziemy tam do góry. Przed nami parę kilometrów do przejścia. Wszędzie błoto, a tutaj płynie, płyną już ciepłe źródła.
Oj, ujebałem.
Siema.
Siema.
Chodź z tej strony, bo mniej błota jest.
No, to
Zobaczcie, jak to wszystko paruje. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale normalnie widać, jak ta woda paruje, jak ona jest ciepła. Zobaczcie, tak wyglądają ciepłe wody z bliska. Okropnie śmierdzi siarką. Jakby ktoś strzelał petardami. Ale muszę wam powiedzieć, że jest to naprawdę fajne doświadczenie i zdecydowanie polecam wybrać się w takie miejsce. Jesteśmy już coraz bliżej. Widoki są coraz ładniejsze. W międzyczasie opowiem wam parę ciekawostek o Islandii. Od tysiąca lat język w Islandii jest niezmienny. Tutejsi ludzie wciąż porozumiewają się tym samym językiem, którym porozumiewali się kiedyś wikingowie. Na Islandii można znaleźć sto trzydzieści wulkanów, z tego aż piętnaście z tych wulkanów to wciąż aktywne wulkany. Natomiast jeżeli chodzi o ilość wodospadów na całej Islandii, szacuje się, że jest, jest ich około dziesięć tysięcy. Ta liczba jest po prostu niesamowita. I myślę, że właśnie między innymi to sprawia, że przyjeżdża tutaj setki, a nawet tysiące turystów rocznie. W samej Islandii mieszka ponad trzynaście tysięcy Polaków. Wyobraźcie sobie, jak ogromna to jest ilość i faktycznie jeżdżąc po okolicznych sklepach, stacjach benzynowych i tak dalej, można usłyszeć język polski.
No i jak widzicie, tutaj się zaczynają gorące źródła. Woda ma tutaj temperaturę od trzydziestu, a nawet do czterdziestu stopni, także jest gorąca. Zobaczcie. No i mamy taki fajny podest tutaj zrobiony. Są nawet miejsca, gdzie można się przebrać. Także jest to ciekawie zrobione.
Przeżywimy Ruska, przeżywimy Tuska, przeżywimy kowida.
<laughs> Zobaczcie, ekipa już tutaj czeka.
Z Kaczyńskim dajemy radę. Co może później ta?
I w końcu dotarliśmy i można się położyć do ciepłej wody. Zobaczcie, tam jest śnieg, a u nas jest gorąco.
I Krzysztof.
<laughs> Dobra, dzisiaj będziemy kończyć. Widzimy się jutro. Jutro wybieramy się na lodowiec, także na razie i do następnego. Cześć!